Siemaneczko ludziska, z tej strony Robinson, witam was w kolejnym odcinku naszej serii na naszym kanale z Ty Serwer. No i tak, więc powiem wam jedno. Przepraszam z- za to, że długo nie było odcinka, ale miał być właśnie, bo ee, no powiem wam jedno. Więc super się zdarzyło, bo ee, robiłem za każdy odcinek i nie wiedziałam, czemu nie sejwował się. Normalnie było to, że nie naciskałem kwadratu potem jak zrobiłem odcinek, czyli save video clip. No i normalnie teraz, jak widzicie, jestem pełny gadżetów. Okej, wylazłem na wyprawę sobie kiedyś, jak próbowałem robić odcinek. No i wylazłem sobie na wyprawę, widzicie, tutaj spoko, fajnie. Villagery są, wiedziałem, gdzie jest takie coś. I normalnie nie nagrywało się nic, więc tak, tutaj to jest w ogóle już poplądrowane. Tylko chciałbym właśnie tutaj wejść do tych domków, sobie wziąć coś. Mają craftingi, nie? Mają, więc okej. Okay. Zrobię tylko sobie siekierkę, bo akurat tego zapomniałem wtedy. Co ja robię? A tak też mogę zrobić? Dobra. Okej. Śmiesznie skraftowałem, ale przynajmniej się udało, więc zbieramy. No i jak widzicie, mamy itemki, różne takie gadżety. No i tak. Mm, no, zacznę też grać na tablecie, jak mi się uda coś w ogóle tam załatwić, takie, wiecie, po prostu żeby załatwić, żeby tam grać. Bo znaczy, wiecie, tablet to jest o wiele już co innego, bo tam nie mam YouTube'a nastawionego, tutaj mam i to jest o wiele co innego, więc yy, tak. Mam nadzieję, że teraz nie zapomnę wcisnąć znowu kwadrat, bo normalnie się zabiję. Czekaj, can fly, ja chcę flya. No dobra, i dzisiaj yy, powiem wam, jest pierwsza część naszego nowego, no nie nowego, no też mogę powiedzieć nowego, ale chciałam powiedzieć naszego yy, dużego domku, już zburzymy tamte te. No i sorry za cheata, ale muszę się przelecieć, bo to strasznie daleko to jest. Właśnie, jak widzicie, ile bym już chodził tutaj. Bo to dopiero, zobaczcie, jak daleko jeszcze nie doszliśmy. No i muszę flyem jechać niestety, ale wybaczycie, co? No raczej tak, więc dobra. Eee, to jedziemy, spoko. Tutaj widzicie? No dawaj. Ile jeszcze? No już bez przesady. Weź.
Kurde. Szkoda, że mapki nie wziąłem. Gdzie ja jestem? Bez, bez jaj. What? Tu? A, tu dobra. Okej. Tam był biom zimowy i tak. Dobra, to przynajmniej ważne, że jesteśmy w domku. Okej, tutaj się piecze mięsko. Jak widzicie, więc tak, dzisiaj burzymy to, to co to jest to. Ale musimy też drewienko zebrać. Więc tutaj zostawiamy ślicznie sobie wszystkie itemki. O, już nie ma miejsca, no. Dobra, potrzebuję to w ogóle tak. To drewienko potrzebuję generalnie. Okej, to out. Dobra. Idziemy po drewienko. Mam nadzieję, że teraz się uda ten odcinek. Co? Wiem teraz, jak zrobić. Okej, więc y, zbieramy. No, już czuję, że to mi zajmie sto lat, ale warto. Chyba już pięć minutek się nagrywa raczej. Sam nie wiem. Powinno gdzieś pokazywać. Normalnie mnie wkurza. Dobra, pozbieram gdzieś stak drewienka takiego tego. Będziemy powoli spadać, nie? Bo powiedziałem, to, nie, to jest tylko pier-, yy, pierwsza część. Nie powiedziałem, że budujemy też dom. Powiedziałem, że to jest pierwsza część. Więc na razie zbieramy drewienko. Owieczkę. Słychać. Znaczy nie ma. Słychać, ale nie ma. Okej. To plant. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie. Potrzebuję. Dobra, one chyba sp- same spadają. Nie muszę je męczyć. O, jabłko. A nie spadło nic. No weź, co to za drzewo? Tu, o, jest, jest, dobra. Okej. What? O, tu jest, dobra. Mm. Okej. Teraz sadzimy. Tu już się pojawiło, co to? Kurde. Dobra. Widać, że wieczór się robi.
To teraz byłem na peaceful, o nie. No raczej hacker, ale nie hacker. Ale nieważne. Ważne, żeby żyć. Dobra, żyć z, życie z hakiem normalnie to jest o wiele. Co to było? Słyszałem coś, albo mi się wydawało. Takie błocko. Tak jak się chodzi w Minecrafcie. Nie błocko, dirt. Taki wiecie, dirt, nie grass. Wiecie. Okej, chyba pół staczka wystarczy już bez przesady. Mhm. No, na pewno starczy. Jolo! Dobra. Wpadliśmy do wody. No i jak spróbuję sobie, to wsadzę też muzyczkę na, wiecie, tak żeby była sobie, żeby tak milej było. Ale sam nie wiem jak, więc to muszę się jakoś dowiedzieć. Albo o nie, nie mam Facebooka, to muszę akurat tego, bo muszę Facebooka albo e-maila. No, to raczej. Czekajcie, ja to muszę. No zabieramy się za domek, nie? Dobra, to zrobimy taką mini willę, że tak powiem. Tylko że potrzebuję łopatki. Sticky mamy, okej, tutaj craftujemy. Dobra, pierwsza część, jeszcze tutaj troszkę pokopiemy, żeby było gotowe na następny odcinek wszystko. Najpierw tutaj wszystko, ten odcinek uploaduje się na YouTube'a, a ja będę tutaj sobie kopał. I na następny odcinek w ogóle to będzie gotowe, więc raczej już nagrywam gdzieś z dziesięć minut. Sam nie wiem, ale chyba dziesięć minut już się nagrało. Więc spoczko już. No to czekajcie, przynajmniej rozwalimy tutaj. Ale jeszcze się przygotuję na następny odcinek, więc yy, tak, czekajcie. Tutaj, o. Oj, to będzie tutaj takie super miejsce, miejscowa na taki fajny domek. Bo będzie taki plan, który wam powiem w drugim odcinku, bo już nie chce mi się teraz Plus, że nie ma za bardzo czasu. Więc tutaj będzie taka dróżka, taka, no tutaj będzie cały dom i będzie taka dróżka, która będzie wychodzić tam na dole i to będzie bardzo super, wiem. Ale tak, teraz się żegnamy. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, komentarz i oglądać dalej naszą serię, jak jesteście ciekawi, co będzie się dziać dalej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!